Spółka ADT notowana na NYSE na giełdzie amerykańskiej, typ Stalwart lub Turnaround. Tak wygląda wykres, od linijki lecimy od około 2 lat. Na czym firma robi kasę i co to jest? ADT Inc. dostarcza rozwiązania w zakresie bezpieczeństwa, interaktywne i inteligentnego domu dla klientów indywidualnych i małych firm w Stanach Zjednoczonych. Firma generuje przychody głównie z opłat abonamentowych za monitoring i powiązane usługi. Znaczną część przychodów stanowią abonamentowe opłaty za monitoring. Market cap 7 miliardów, założone 150 lat temu, na giełdzie od 2018. Stronka wygląda tak. A nie, nie wejdziemy sobie, bo jest to tylko dla USA. Insiderzy. Ta rzecz może zastanawiać, ale to było przekazanie od sprzedaży akcji z Apollo do firmy. Firma zrobiła buybacki, także nie przejmujemy się tym specjalnie. Lider w sektorze, jeden z liderów, top 3. Price to earnings 13, PEG 008. Balance sheet dosyć słaby, dosyć mocno zadłużona względem equity, bo aż z wskaźnikiem 2. Price to free cash flow 5, czyli super. Dywidenda jest, buybacki są. Co się ostatnio wydarzyło? Podniesienie ratingu kredytowego przez S&P, przekroczenie oczekiwań dotyczących zysków i przychodów, wtórna forma publiczna, ale jednoczesny skup akcji, współpraca z Yale. Spółka zaciekawiła mnie głównie ze względu na wskaźnik price to free cash flow, który wynosi 5, na buybacki, dywidendę, wycenę w stosunku do rynku 13 do 20, perspektywy, czyli kolejne inwestycje i kolejne nowe produkty, ekspansja, aktualnie firma jest tylko w USA, ma 6 milionów klientów. Model biznesu w postaci subskrypcji, a więc akumulacja przychodów i dosyć stały model biznesowy. Recurring revenue to jest właśnie główny revenue stream, to jest 80%. USP, National Brand, 6,4 miliona subskrybentów, profesjonalny monitoring i tak dalej, platforma, Strong Dealer Partner Relationships. Klienci, zwykli ludzie, małe i średnie biznesy, dealer partners and strategic partners. Historia cenowa, tutaj pojawiały się spadek ze względu na diluting shares od Apollo, ale potem pojawiły się buybacki. Wyglądało to mniej więcej na wykresie tak, że spadło to o około 50, no 50%, a potem odbiło 100%. Spółka całkiem dobrze radzi sobie, jeżeli chodzi o bicie estymat, chociaż nie zawsze. W każdym razie jeszcze się nie zdarzyło z tego, co widzę, żeby było na minus, poza jednym przypadkiem w aprilu 24, 2025. W 2024 roku mieli włamania do swoich sieci. Tylko 5 do 8 analityków śledzi tą spółkę. W 2024 roku wycofali się z segmentu fotowoltaiki i wrócili do swojego core biznesu. Wdrażają platformę ADT Plus w całym kraju, rozwój oferty Trusted Neighbor, czyli to jest takie udzielanie bezpiecznego tymczasowego dostępu do domów przez sąsiada.
Firma posiada 8 miliardów długów w postaci kredytów bankowych, obligacji korporacyjnych. Moim zdaniem ciekawa spółka. Jedynie aktualnie wyceny na rynku amerykańskim są dosyć spore. Dlatego takie 13 za spółkę od security to nie jest wymarzona rzecz, ale porównując do sektora to jest całkiem w porządku wycena. Na pewno ciekawa spółka do śledzenia przynajmniej do następnego raportu. Pozdrówki.